Wiosna jak na razie nie chce przyjść, a mroźna i śnieżna zima to trudny okres dla zwierząt mieszkających w lesie. Gruba warstwa śniegu i lód utrudnia im dostęp do naturalnego pokarmu i wody. Pracownicy nadleśnictwa w Nidzicy mają ręce pełne pracy.
Tegoroczna zima, wyjątkowo przedłużająca się, jakby zwiększyła nasze wysiłki w związku z tym, że zwierzyna leśna u schyłku zimy coraz trudniej jest zdobyć pokarm, pożywienie. No i my jakby z obowiązku i z odruchu serca pomagamy w tej chwili zwierzynie bardzo intensywnie.
Nieumiejętne dokarmianie może zwierzętom zaszkodzić, ale leśnicy z Nidzicy wiedzą, jak to robić i zdają sobie sprawę, że zwierzęta muszą w naturalny sposób zdobywać pożywienie. Zwierzętom, które znajdują się na terenie nidzickich lasów, podawany jest odpowiedni pokarm.
Wykładamy wszelkiego rodzaju karmy soczyste, objętościowe w postaci sianokiszonki, w postaci ziarna kukurydzy, ziaren zbóż jak pszenżyto, owies, siano oczywiście. Te karmy są wykładane w dosyć dużych ilościach, jako że nasz ośrodek hodowli zwierzyny w Nadleśnictwie Nidzica obejmuje swoim obszarem 12 tysięcy hektarów.
Tak duży obszar według Nadleśnictwa Nidzica zamieszkuje około 425 jeleni, 250 saren i 200 dzików. Wyłożone jedzenie znika w ekspresowym tempie i to pokazuje, jak ciężko jest zwierzętom zdobywać pożywienie w naturalny sposób.